Hejka, dzisiaj kolejny odcinek z S S O i dokładniej z aktualizacji, <laughs> oczywiście. Um, I Star Stable dodało nowe fryzy i jakąś drogę pionera, którą w ogóle tutaj to jest. I ja nie mam żadnego pojęcia, o co tutaj chodzi. Znajdę w stajni Jorvik. Ile kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins? Jaki muszę mieć poziom? Wszyscy gracze mogą kupić jedną odmianę kolorystyczną, pozostałe wierzchowce będą dostępne, gdy osiągniesz dziewiąty poziom. No i siedem niezwykłych maści. Nowe zestawy barokowe, to sobie za chwilę zobaczymy. I droga pionera. No dobra, w następnym tygodniu ćwicz magię jeźdźca duszy z innymi. I słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi w tej drodze pionera. Ym, pionerzy z Jorviku z dumą prezentują drogę pionera. No okej. Okej. I co? Mam to wziąć? Okej. I co mam niby zrobić, żeby to... Poczuj jesień dzięki temu modelowi strojowi, który roztoczy wokół ciebie aurę inteligencji. No okej, i... O, dobra. Okej. Zdobywaj punkty drogi poprzez granie i odbieranie nagrody po osiągnięciu każdego kamienia milowego. Mm. A, punkty drogi są przyznawane za wykonywanie zadań, wyścigi, opiekę nad koniem, zbieranie przedmiotów oraz dokonywanie postępów w osiągnięciach i kolekcjach. Mm, Okej, to się kończy czwartego września. No, jedziemy do stajni Jorvik po te konie. Ja w ogóle... Chwilę, muszę sprawdzić muzykę. Dobra. Ja w ogóle jestem bardzo ciekawa, czy, czy oni nie zepsuli tych fryzów, bo szczerze widziałam ten tam spoiler, zwiastun, ale Star Stable zawsze może coś ym, zepsuć, bo tak samo było z Percheronami i z tą <laughs> dodatkową animacją. Yy, tutaj są, tutaj są, tutaj są. Ej, nie! To są lipicany. <laughs> Ej, serio, pierwszy raz od tak dawna są tu takie tłumy i jakby nie można obejrzeć sobie w spokoju konia. To mi się bardzo podoba. Ej, dobra, zniknęli ludzie, zniknęli ludzie, możemy się przyglądać. O, biegniemy, biegniemy. I ja na pewno, słuchajcie, bym chciała wziąć jakiegoś takiego karuska. Jakby ten jest też prześliczny, ma taką podpaloną grzywę i jest taki, taki ten. Ten chyba jest najgorszy, chociaż... Mm, no chyba. Ej, ten jest taki fajny. Ten jest fajny. W ogóle czemu ten od razu ma koczki? I ten.
Yy, mogę mu zmienić? Tak, można, dobra. Jest śliczny. Ktoś tam coś napisał, fajnie. Właśnie, też chciałam zmienić w ogóle, wziąć fryza na to. Yy, w sensie na ten odcinek. Ten też jest super. Jeju! Dlaczego S S O to robi? <laughs> Ej, w ogóle ten jest przepiękny. Szczerze. No i ten też, bo ja jestem w ogóle fanką takich koni. Ojoj. <laughs> Jeju, jakie to jest przepiękne. Przecież słuchajcie, słuchajcie. Mam jakiś w ogóle kat... Nie, koniu, spadaj. Nie, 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 nie. Ja jadę po fryza, słuchajcie. Uuu, ej! Dobra, no ten jest lepszy. No ten jest lepszy, słuchajcie. Mm. No, dem, dem, dębuję i pozdrawiam. Jeżeli ona to zobaczy, <laughs> to pozdrawiam. Ten koń to w ogóle, to on jest chyba odwzorowaniem tego. Tak mi się wydaje, bo on też ma taką plamkę. Ej, w ogóle ten jest wyższy. To jest dziwne. Właśnie, żeby im tak grzywa nie leciała. No słuchajcie, ja nie wiem. Ej, szczerze? Nie wiem. O Boże! Ej, serio, nigdy nie, jakby ni, nigdy nie miałam takiej trudnej decyzji w życiu. Serio. Okej, zobaczymy sobie chody, bo ja wiem, że już teraz się nie da tak normalnie, bo ym, wiecie. Chociaż ja widziałam te chody. Wstęp. Dla mnie to jest takie piękne w ogóle. I te szczoty, jeju. Jakby ja się też nie znam. W prawdziwym życiu fryza widziałam, ale nie przyglądałam się. No dobra. Kłus, w ogóle mi się to tak podoba i ja myślę, że to jest realistyczne. Nie wiem, poczekam na jakiś odcinek kogoś doświadczonego i po prostu obejrzę wszystkie odcinki z, wszystkie odcinki wszystkich youtuberów z, z tej aktualizacji, żeby wiedzieć ich opinię. <laughs> Galop. No jeju, przecież to jest piękne. O! Czy on ma tutaj te... Jejku, wyleciało mi teraz to z głowy. Cwał. Ej, galop i cwał to jakoś się tak mało różnią. Ale okej. A, Jezus, szybki cwał. Dobra, czyli to był galop, tak? O, dobra, to jest fajne, to jest fajne. <laughs> Wydłużony kłus. A, dobra, już wiem, co to jest. A, piruet w galopie. <laughs> To jest to, co tamte fryzy miały. Tak? No, zaraz mogę pokazać, tylko tak... No, tak średnio? Czemu? O, właśnie, tak jest coś.
Ej, bo ja chyba kupię... No nie, nie kupię... Dwa mogę maksymalnie kupić, ale ja nie wiem, bo wiecie, to z podpaloną grzywą też mi się podoba, ale nie chciałabym też samych karusów. Chciałabym też jakiegoś takiego, wiecie, wyjątkowego. Właśnie któregoś z tych. I chociaż bardzo kocham takie Izabelki. To chyba kupię Izabelkę? <laughs> Nie, bo ja się teraz zastanowiłam. Nie, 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 nie. To jest dla mnie zbyt ciężkie. Słuchajcie, a ja muszę mieć Karego, bo Kary jest mi potrzebny. Kupimy tego zwykłego. Kiedyś kupimy podpalanego. Kiedyś kupimy wszystkie, dobra? <laughs> Obiecuję. Ale dobra. Ym, kupimy tego. Okej, czy zmieniam grzywę? Koniu, zatrzymaj się! Dobra, nie, nieważne, nieważne. Czy zmieniam grzywę? Bardzo fajny jest ten warkocz ogólnie. Siateczka też jest bardzo fajna. Nie, zatrzymaj się, koniu. Koniu, zatrzymaj się! Siateczka. No chyba nie wezmę tej siateczki, szczerze. Chyba wezmę taką zwykłą. Chociaż bardzo ładnie wygląda w tym, ale drugiego konia weźmiemy w tym, bo ja na pewno kupię dwa. Yy, wchodzę w ogóle w komentarze, bo no na pewno nic ze Snow. No przepraszam znowu. Ym... O, już mi się akurat wyświetliło, że ktoś tam ma już filmik, ale nie pamiętam, jak się nazywał. Yy, imiona. Imiona. Okej. Okay. No nie mogę nazywać żadne Snowman. Nie. Coś tam, coś tam Snow. Um, Ron też nie mogę. Apple Kick. Cute Cookie. Blue Snow. I Coffee jest, jest, jest jeszcze. No to mogę nazwać go... Dużo jest Apple. Dużo jest Apple. O ja, River! <laughs> Przepraszam, ja lubię tą piosenkę. Ym, nazwiemy go Apple Kick. No znowu napisałam przez dwa L, co jest ze mną nie tak? Prawdopodobnie wszystko. To będzie dorosły ogier. Ogier. No dobra. Niech jest. Jezu, ja się tak stresuję. Nie, tak mi serce teraz bije, że jakby... A! <laughs> Ale to jest piękne. Dobra, wyślij do stajni tego pięknego koniczka. O! Ej, dobra, to jest przeznaczenie, kochani. To jest przeznaczenie. To jest przeznaczenie. Ej, czy ja mam konia Coffee Bean? Coffee Bean? Tak, mam, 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 mam. Mam, przypomniało mi się. Więc mogę ją nazwać um, Cute Cookie. A Coffee, jakby wiecie, wszystkie inne nazwy inaczej. Mam nadzieję, że wiecie. Nie, no nie ma być coffee, coffee Caramel, ale to super brzmi. O. Okej. Musiałam coś sprawdzić. Tak na przyszłość, jakbym sama sobie konia nazywała. Cute Cookie. Cute Cookie. Słodkie to trochę, wiecie, szczerze. Cookie. Czemu ja napisałam to? Dobra, nieważne. To będzie klaczka. Czy ja jestem tego pewna? Nie, ale kupujemy. <laughs> Dobra, możemy tutaj chociaż zmienić maść. Yy, grzywę. No bo on ma jeszcze takie fajne, wiecie, ombre, czy jak to tam się nazywa. Czy ja chcę warkoczyki? Nie, warkoczyków fryzowi nie dam. A takie? Siateczka. W sumie siateczka jest bardzo ładna. No dobra. Okej. Jestem gotowa. No nie jestem, ale... No kupimy. <laughs> Chodź, koniku, jaki ładny. Ja w ogóle bardzo prawdopodobnie piszczę w tym odcinku, ale przepraszam, z góry przepraszam. Wyślemy cię też do stajni, bo ja teraz postanowiłam, że będę żyła z życiem Star Stable, starym. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Nie będę dosiadała tych koni. O Boże, cześć koniku! Ej, dobra, sprawdzę sobie tą drogę pionera. Mm, przepraszam. A, dobra, nieważne. Yy, dobra, tą drogę pionera sobie sprawdzimy, bo ogarnę konia. Tego tutaj. O, plus sto! Tak, pokazało się plus sto! Wow! <laughs> Ale fajnie! Okej. I tutaj też się pokaże plus sto? Nie. Ale co? Plus sto mam. Czy jak to tak? Nie wiem. <laughs> Nie wiem. No dobra, to masz koniku tutaj. Podejdziemy do tego i słuchajcie, porównamy sobie wszystkie fryziaczki. Ewolucja fryzów. Zauważyłam, że to jest jedyny koń, który, którego właśnie fryz, jakby kupiłam bez odmiany. W sensie. Ej, no nie, ja to brzydko ustawiłam. Oj, dobra.
Dobra, bez głębi ostrość. Taram! <laughs> Jej! I wszystkie konie ustawiam do boksu. A co tam? Weźmiemy dzisiaj sobie ze skoków. Chociaż wiem, że fryzy nie mogą skakać z powodu na kręgosłup czy coś takiego. No trudno, mój będzie skakał. <laughs> No dobra, to trochę potrwa. No nieważne, nieważne. Ale na pewno w najbliższych odcinkach nie będę na fryzie, bo ja mam moje ustawienie, jakby ustawione trenowanie. Chociaż on będzie teraz wyżej niż te niektóre pintabianki, bo no taka zasada, będzie miał drugi level. Ej, koniu. Znaczy ludziu. Okej, zrobiliśmy ten wyścig. Ej, co ja chciałam? A właśnie, drogę pionera. O właśnie, droga pionera. sto mi daje. C- czyli cały czas sto mi daje, tak? Dębowanie. Wow! Wow, Star Stable serio się tak postarało? O ja. <laughs> Ojoj. Dobra, to trochę dziwnie wygląda tak, tak ten. No nie? A więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ym, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!